Witam serdecznie. Dziś z Lublina. W tej chwili zbliżamy się do zamku. Jestem ze swoim kolegą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Tajemniczym kolegą. Jest z nami też mąż Mieczysław, ale on idzie oddzielnie, dlatego że nagrywa swój film. Zbliżamy się do zamku. A teraz jesteśmy w kaplicy Trójcy Świętej na zamku. To jest unikat sztuki europejskiej średniowiecznej. Właśnie tu mój kolega się bulwersuje, bo tu są na tych freskach jakieś napisy. Andreas z Konina. On uważa, że to są nowe, ale nie,
No wygląda, jakby się ktoś podpisał, jakieś chuligaństwo. Czy tu można przeklinać?
nie wiem, chyba nie, bo jesteśmy w kaplicy.
Ale nie, chodzi mi o twoje nagranie.
Nie.
Nie można. To ja się nie będę wypowiadać.
Zaraz spytamy panią, co to za napisy. Teraz po obejrzeniu kaplicy wnikliwym wchodzimy na... No właściwie idziemy do rynku i będziemy szli takim malowniczym bardzo deptakiem. Przy wejściu do deptaku, na deptak, przepraszam. Przy wejściu do deptaku, powiedziałem, na deptak jest sklep cynamonowy. To jest zwykły sklep z pamiątkami.
A to jest Brama Grodzka.
Boże. Ta brama nazywa się Grodzka, byłam przekonana, że krakowska. Także wprowadziłabym w błąd, całe szczęście się nie odezwałam, że wchodzimy bramą krakowską, gdyż byłaby to nieprawda i jeszcze bym się ośmieszyła.
Coś mi tu śmierdziało.
I tu jest taka bardzo ciekawa, błękitna kamienica. Większość kamienic no, jest zniszczonych jeszcze. Nie wszystkie są tak odrestaurowane. No ale ta jest i widzimy, że po drodze są remonty jakieś.
Myślałam, że Monika się upiła.
To jest w ogóle rynek, tylko zupełnie nie można poznać, że to jest rynek z uwagi na to, że jest wielki obiekt ratusza czy jakiegoś tam urzędu stanu cywilnego, jakichś takich obiektów. Taki obiekt jest to państwowy i on tu zajmuje większość tego rynku. Dużo restauracji. My będziemy jedli w restauracji indyjskiej, ale to potem. Na razie udajemy się do katedry.
Pełna niebieskiej chwały, oto leżący Przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Historii, tylko architektury.
Tak, to jest brama krakowska, z drugiej strony. Pomyliłam się i teraz jestem obśmiewana. No bo to trzeba było zamknąć miasto przed wrogiem.
O Jezu, chodźmy do tych straganów.
Idziemy. Okazuje się, że ratusz jest gdzie indziej. Jest taki bardziej nowoczesny i tu urzęduje prezydent miasta Lublin, jak to w ratuszu przeważnie urzędują. Także tam była tylko część ratusza, czyli Urząd Stanu Cywilnego na tym ryneczku, na rynku.
Sobie zdjęcie w tym U.
Tu właśnie, zaraz ci zrobię zdjęcie w U. Już się nagrałeś.
O, przepraszam.
Albo, <laughs> proszę bardzo, możesz się odzywać. Hotel Europa, bardzo ładny obiekt. Jak go znajdujesz jako wielbiciel architektury?
No, średnio najeżdża.
Dobrze. W tym roku Lublin świątecznie.
Dziękuję.
W tamtym roku było I Love Lublin, czy 2 lata temu, już nie pamiętam, kiedy tu byliśmy na Beksińskim. Teraz jest świątecznie, z choineczką. I w tej chwili łączymy się bezpośrednio ze Stanami Zjednoczonymi. Widok bezpośredni, w tej chwili to się dzieje. Dziwne, że tam też jest widno. Która może być godzina?
No właśnie.
No, czy to na pewno Stany?
Z drugiej zobaczę.
Przepraszam, to było połączenie z Wilnem, nie ze Stanami. I ci ludzie też nas widzą i powinni do nas machać. My do nich machamy. Machamy.
Nie, no to są Stany, to nie jest Litwa, ewidentnie.
Ale po czym ty wnosisz? Sprostowanie to jest nagranie z Wilna, nie ze Stanów. Ta flaga nas zmyliła. O, machają do nas obywatele Wilna. My machamy do...
No w sumie nie wiadomo, co to było przedtem, bo teraz jest Wilno i wygląda trochę inaczej.
Nie, mów po prostu od początku.
Więc to chyba wygląda...
Jest to portal łączący Lublin z Wilnem bezpośrednio, a wcześniej mieliśmy okazję zobaczyć miasto amerykańskie.
Ja to...
Możliwe, że przełączają to między miastami partnerskimi, które też takie portale zainstalowały.
Może kosmici to robią, nie wiadomo.
Ale to było postawione przez ambasadę litewską, żeby łączyć Lublin z miastem partnerskim Wilnem.
Nie wiemy, dlaczego był taki widok amerykański, bo w sumie chyba były to jednak Stany. Zdziwiło nas, że jest tam widno.
Tak. No właśnie.
Matka, jaka zima jest w Wilnie.
Ale Beata, Stany są takie szerokie, tam jest ileś stref czasowych, że mogło to być na zachodnim wybrzeżu i jest to możliwe, że tam było widno.
Mhm. Jest to możliwe, że tam było widno.
A zobaczcie, jaka jest pogoda w Wilnie, jak pizga.
Jeszcze raz połączenie z Wilnem. Podobno, znaczy tu czasem ludzie machają ale nikt do nas nie macha.
No bo nie ma nikogo w komunikacji, a to zobacz, jaka jest pogoda, zimno im.
Ze Stanów machali. To jednak były Stany, to co...
No bo Amerykanie to są, wiesz, ze Sputnika.
Ze Sputnika mamy teraz widok, mamy z kosmosu, bezpośrednio łączymy się z kosmosem.
<laughs> O, patrzcie, dziura ozonowa na biało. Czarna dziura.
Jak czarna dziura, to jest niedźwiedź najwyraźniej.
Jaki niedźwiedź?
No zobacz, nie świeci, znaczy się.
Nie świeć. Wypipasz sobie.
I jeszcze na koniec przepiękny hotel, Grand Hotel, ale nie w Sopocie, tylko właśnie w Lublinie. Tuż przed zmierzchem, taki
Naprawdę pięknie. Naprawdę pięknie.
ostatni widok. I ten ci, znajdujesz go, tak?
Bardzo mi tutaj przypomina...
Bardziej niż ten europejski.
Znajduję go architektonicznie, super.
Tak.
Dla mnie jest troszeczkę styl wiktoriański, który bardzo lubię, ale w ogóle Lublin mi bardzo przypomina Lwów. Naprawdę. Bo w Lwowie jest taki plac i jest taki hotel... O Jezu, żeby nie skomać, przy placu, przy pomniku Mickiewicza w ogóle, żeby było śmieszniej. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale bardzo podobnie, bardzo podobne.
Ale też jest podobny. My jesteśmy na Placu Litewskim. Na rogu Placu Litewskiego.
I dlatego mi przypomina Ukrainę. <laughs>
<laughs> Jak Ukraina.
No Lwów to Ukraina.
Tak? A, no.
No a tym się Żydzie.
No masz rację. Jak się nazywa ta?
Studnia.
Ta restauracja nazywa się Studnia i jest tu taki bardzo ciekawy sufit. Miał być koniec wcześniej przy Grand Hotelu, ale jeszcze postanowiłam to nagrać, bo bardzo ciekawy sufit z takimi prezencikami. Bar fajny też jest. Podoba Ci się tu?
Bardzo. Bardzo fajne, dużo tych prezentów jest.
Ciekawe, czy wszystkie są wypełnione te pudła, czy one są puste.
Na pewno.
Może coś nam spadnie na koniec. Jak...
Na łeb.
Tak, jeszcze się nie żegnam. Okazało się, że w Lublinie jest dworzec metropolitarny, który wygrywa jakieś nagrody światowe, jeśli chodzi o architekturę. I tu jeszcze właśnie przyjechaliśmy to zobaczyć, to cudo. To jest dworzec autobusowy. Wspaniałe.